Dzień dobry wszystkim, jesteśmy zwarci i gotowi. Jedziemy na budowę, odwozimy dziewczynki. No i idziemy robić. Pokażemy Wam dzisiaj, jak wygląda piwnica. Norbert ma już jej serdecznie dosyć, ale jest już na finiszu, także widać światełko w tunelu. No a ja dalej męczę te drzwi, które robię już tak strasznie długo. <laughs> Jest piękna pogoda i tego się trzymamy, może trochę nawet za piękna jak na pracę na budowie, ale będzie, będzie fajnie, także zapraszam Was serdecznie i lecimy! Obiecaliśmy Wam film odnośnie naszego domu nad rozlewiskiem, jak to się skończyło, więc jesteśmy teraz w rzeczonym miejscu. Sprawa jest zakończona. W międzyczasie nagrywaliśmy milion bardzo <laughs> emocjonalnych filmów, ale stwierdziliśmy, że, że nagramy taki, taki odcinek po prostu, kiedy już będzie po wszystkim, będzie wiadomo co i jak. I powiem tak, no niestety z Urzędem Miasta nigdy nie jest wesoło. Znaczy też yy, nie jest tak totalnie źle, ale no, na, Norbert się strasznie nadenerwował, ja zresztą też, bo tak jak widzicie, skarpa tutaj, nie wiem czy to widać, jest naprawdę wysoka. Pokażę Wam zaraz z drugiej strony. No, czyli powiedzmy tutaj jest gdzieś metr siedemdziesiąt, tam dalej jest ponad dwa metry nasypane. I niestety no miasto no, tego jakby już nie naprawiało, zresztą my też tego do końca nie oczekiwaliśmy, chociaż to, że projektant tak zrobił, to jest w ogóle jakaś porażka, bo jak Wam zaraz pokażę na mapach powiatu będzińskiego, tędy szła taka, dosłownie taki starorzecze, tędy, tędy, tędy woda sobie schodziła i przechodziła tam do rzeki Przemszy, o tam, tam, tam. A miasto, a dokładnie projektant, który wykonywał projekt, stwierdził, że a co? A zasypiemy. A niech ta woda zostanie u sąsiada. A wiecie, Sławków jest na y, takim wzgórzu, więc ta woda no siłą rzeczy schodzi do rzeki po tych wzgórzach, więc y, odcięcie tego było niespecjalnie mądre. Dobra, ale to już wiecie, co się narobiło i tak dalej. Więc miasto stwierdziło, że jest w stanie nam wykonać taką oto rurę, to jest trzysta piętnaście, która ma tą nadmiar naszej wody, znaczy to nie jest nasza woda, nadmiar wody, która normalnie by sobie tędy pięknie, ładnie przeszła, odprowadzić tą oto rurą do oczka wodnego, który jest na terenie parku. My jakby y, zgodziliśmy się na to rozwiązanie, no okej, dobra, zostanie część tej wody, będziemy mieć staw, w sumie też fajnie, tylko y, miasto wysłało do nas pismo, gdzie napisało coś w stylu: dobra, my wam zrobimy, w ogóle jesteśmy tacy super dobrzy i, jo, i w ogóle jesteśmy świetni, zrobimy wam, e, od, odprowadzimy wam nadmiar tej wody, ale tak w ogóle to nie wiemy, o co wam chodzi, nic się nie stało, wszystko jest w porządku, no w ogóle o co chodzi, nie? To, że zaburzyli stosunki wodne, jakby absolutnie się do tego nie przyznali, jakby chcieli zaradzić sprawie, ale wiecie, nie wzięli żadnej odpowiedzialności na siebie, co no jest po prostu nie w porządku. No bo to nie jest nasz wymysł, że my sobie wymyśliliśmy, że miasto ma nam coś wykonywać, nie wiadomo, bo chcemy. Yy, więc to był jakby yy, no taki fuck up numer jeden. Potem okazało się, że wykonawca bez naszej wiedzy nawiózł nam tutaj, no zabrał, wysypał nam ziemię gdzieś na, ile tu było? No, no tutaj jakby ta skarpa, ta skarpa się kończyła mniej więcej tutaj, czyli to wszystko, jakby ta ziemia znajdowała się na terenie naszej działki, a nikt się nas nie zapytał, że przyjmiemy jakąkolwiek ziemię, więc to była no samowolka. Ale jak urząd się o tym dowiedział, oczywiście nie było żadnej dyskusji, kazali to zabrać. Jak widać, ta, ta rurka gdzieś tam działa, bo, ale no teraz jest sucho, więc jak będzie przy deszczach, to już... Ale na pewno jakaś tam część tej wody zostanie zebrana, a ten staw, no po prostu przyzwyczaimy się do niego, ładnie go sobie zorganizujemy, no jakoś to będzie, ale no wiecie, no to nie wszystko jest tak, jak powinno być. A, i jeszcze jedna rzecz.
Urząd wysłał nam takie zawiadomienie, że w momencie, kiedy będzie to przekopywane, zostaniemy wcześniej poinformowani, żebyśmy mogli przy tym być. I wyobraźcie sobie, jaka śmieszna sytuacja. Nikt nas nie poinformował. Dwa dni później przyszliśmy tu z Basią, patrzymy, wykopane jest. Dzwonię do tej pani do Urzędu Miasta, a pani y, kierownik z Urzędu Miasta mówi, kierownik Wydziału Inwestycji mówi, wie pan co, no ale wykonawca mówił, że pana informował. Ja mówię, wie pani co, no nic nie mówił, nie? Yy, wkurzony oczywiście idę do tego kierownika, pytam się, jak, jak on mnie informował. On mówi, że yy, no jak, no przecież widziałem, że pan chodził po działce. No słuchajcie, no to, że ja chodziłem po działce i to, że on przekazał to do urzędu w ten sposób, no ja wiem, że dla nich to było mega wygodne, bo my nawet nie byliśmy przy tym, nie mieliśmy żadnego nic do powiedzenia i de facto y, o to wykonawcy chodziło, żeby zrobić sobie wszystko tak, jak mu pasuje, bez, bez, bez naszego, bez naszej obecności. Y, no to jest naprawdę już chamstwo, nie? Ale jeszcze większe chamstwo jest to, że urząd nas poinformował, że że dostaniemy taką informację, zanim to zostanie zrobione i mamy to na piśmie i nie zostaliśmy poinformowani w żaden sposób.
Mamy to na piśmie. Nie, ale w ogóle e, tak, te tłumaczenie wykonawca się nie zobowiązywał. Zobowiązywał się Urząd Miasta jako inwestor. I ta pani potrafiła, no ale co z tego, że my chodzimy po swojej działce, to nie możemy chodzić, po, czy to jest poinformowanie?
Tak, no to, to, że wiecie, to, że my chodzimy po swojej działce i oglądamy, co oni tutaj robią, to, no to tak jakby to było nasze poinformowanie, ale jak się cztery razy pytałem tutaj yy, pracowników, tak, to, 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 no, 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 także wiecie co, no tutaj ta komunikacja z urzędem, no bardzo nas to zawiodło, bo y, tym bardziej, że jesteśmy jedynym sąsiadem tej inwestycji.
Wiecie jak... Tak, Norbert dzwonił w ogóle do pani kierownik, miała oddzwonić i nie oddzwonił, a potem mówi, no ale pan był na działce, no to kurde, no u siebie byliśmy, no to sorry.
Tu nie ma nikogo, nikogo innego i, i, i wiecie, i to nie było w ogóle w żaden sposób z nami konsultowane, także no to tutaj ta, to nas mocno, mocno nas to zawiodło. Chcieliśmy się spotkać z panem burmistrzem, dzwoniłem trzy razy do sekretariatu yy, i wiecie co, dzwoniłem, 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 no nie raczył nikt oddzwonić ani się spotkać, yy, ale już na przykład filmiki promocyjne yy, odnośnie tutaj parku burmistrz regularnie co dwa trzy tygodnie wrzuca do internetu, ale spotkać się z nami, żeby wyjaśnić tutaj, jak to jest zrobione, to już nie raczył.
No.
Także trochę to wiecie, troszkę, troszkę to tak, no wydaje mi się, że tak się nie robi, bo, bo można było to po prostu spotkać się, ustalić.
Niesmak pozostał. No, sprawa załatwiona, nie będziemy do tego wracać, bo jakby szkoda energii,
Nie, nie, nie będziemy, nie będziemy tego drążyć, bo mm, głównie chodzi o to, że to jest inwestycja takiego celu publicznego, więc nie chcemy, która jest, która jest fajna i, i, i dla dzieci, i dla mieszkańców, więc my już jakby nie chcemy nikomu robić pod górkę, e, ale jeśli chodzi o, o współpracę tutaj z Urzędem Miasta, to jesteśmy mega, mega zawiedzeni, bo, bo wydaje mi się, że można było to, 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 to wszystko przeprowadzić dużo lepiej, no bo jednak wydaje mi się, że urząd troszeczkę powinien podchodzić frontem do mieszkańca, i, a tutaj to bardziej było frontem do wykonawcy, a, a mieszkaniec to był taki zło konieczne.
która, no, my jesteśmy zadowoleni z tego, także jest fajna, no. Ale w porządku nie jest, no. Na pewno dużym plusem jest to, że mamy ogrodzenie, także fajnie.
Ogrodzenie jest, park się kończy.
Park jest fajny. No to tyle, wracamy do siebie. <laughs> Znaczy w sumie jesteśmy u siebie. Wracamy do pracy. Nic, o, fajne to przejście, nie?
No fajne. Tylko wertepy mamy strasznie duże.
Ale to co na to jest? Rekultywator?
Jak już to kultywator, ale, ale,
Aha, sorry. <laughs> Albo ja jestem taki rolnik jak z koziej dupy trąba.
ale to nie będzie kultywator, tylko będzie można to glebogryzarką wszystko ściąć i ewentualnie mulcher wziąć, który to wszystko tak rozdrobni, wyrówna na idealnie równą powierzchnię i później prawdopodobnie posiejemy trawę tu, gdzie będzie miała być trawa.
Mulcher?
To tam, gdzie będzie miał być, miała być łąka, no to będzie łąka.
No. No. Jesteśmy już w środku, niestety musiałam, niestety, niestety, musiałam uciec z dworu, bo jest za gorąco, szczególnie dla mojego kitu szklarskiego, który <laughs> będę używała pierwszy raz. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Pewnie pierwsze to, co dzisiaj zobaczycie, będzie strasznie takie, wiecie, nieskręcone. Może znajdę później jakąś metodę na to, ale i tak jest strasznie ciepło. Teraz go trzymałam w piwnicy, ale jest taka, widzicie, taki... Hmm, lepszy byłby, gdyby był taki bardziej plastelinowy, a tak to się brudzi, klei wszystkiego. Tak czy inaczej będę próbowała dzisiaj e, pierwszą szybkę e, zakitować. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Ok, zamocowałam tą pierwszą szybkę. Chcę zrobić na razie te dwie krawędzie. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Potem ściągnę taśmę, żeby mi się ta pleksa nie ubrudziła. Jak zaschnie, to później zrobię te dwie krawędzie, a potem jak zaschnie, to wyszlifuję ten kit szklarski. Zobaczymy, no. Dzisiaj czeka mnie jeszcze fugowanie pod grzejniki, bo trzeba to zrobić, zanim zawisną. Więc na razie takimi kawałkami, a tu jak z tyłu widzicie, w kuchni już jest próbka fugi, jak to będzie wyglądało ostatecznie. No, teraz mam mnóstwo rzeczy do fugowania, <laughs> także tak, nie ucieknę za bardzo od tej pracy. Okej, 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 okej. W ogóle wcześniej to, to ten kit używałam do zaszpachlowania takich różnych szpar, bo mocno, naprawdę mocno były zeschnięte te drzwi i zrobiły się takie duże szpary, co po niektórymi elementami i trzeba było to uzupełnić. Uzupełniałam to właśnie tym kitem. Dobra, próbujemy no. Pierwsze koty za płoty, zobaczymy, co będzie dalej. Strasznie to się klei. Aaaa, nie klej się tak. Zobaczymy. Nie, taka technika nie była najlepsza. Przede wszystkim, że za bardzo to nagrzałam w paluchach. A jest mega gorąco, więc... Aaaa! Kurka, rurka, no. Strasznie się klei. No puszczaj mnie, draniu. Ja bym powinnam to robić w piwnicy.
Widzicie, jak to ciągnę, to mi się tam od, odchodzi. Jak i co? I dupa. Nic nie jest takie proste nigdy, jak się na pierwszy rzut oka wydaje. A wydawało mi się, że sobie z tym łatwo poradzę. Wiecie co? Chyba nikogo nie zaskoczę stwierdzeniem, że nie podoba mi się efekt tej pracy. Więc chyba czas zapytać wujka Google, a najlepiej ciocię YouTube, jak to zrobić. No. Czy wiadomo, że to jeszcze jakby będzie szło do szlifowania i w ogóle, ale może jest jakaś lepsza metoda niż ja to robię, tak na czuja, wiecie. Czy nie ma też tragedii, bo jak to wyschnie, to się ładnie to powinno wyszlifować. Co nie zmienia faktu, że no raczej żaden szklarz tego tak nie robi. No, więc nic. Zobaczymy, co powie na to ciocia YouTube. Okej, przejrzałam YouTube'a. I no, na filmie wydaje się to proste i generalnie metoda jest okej. Znaczy niektórzy robili to tymi takimi jak plastelinowy wałek i, i przykładali to, później to palcem ugniatali, potem wyrównywali szpachelką. No, ale na filmie wygląda to pro-, na prostsze. Mi się strasznie klei, no ale jest mega gorąco, chociaż schłodziłam tą, tą szpachlę. Szpachlę, pachlę. Ten kit. No, nic, trzeba próbować. Nie poradzi się.
Nasz piękny czarny grzejnik Norbert tak ładnie pomalował z Julią. Pasuje do kota. E, rurki od ogrzewania idą pod spodem. Siatka zbrojeniowa. No wszystko tak jak miało być, tak jest przygotowane. Pochwal się, mężu.
Witam. Więc mamy już wszystko przygotowane pod, pod wylewkę. W zasadzie to troszkę taka jest nawet płyta, można powiedzieć. Wszystko mamy porządnie zazbrojone, ponieważ trochę, trochę pogłębiliśmy, więc żeby nie później nie było żadnych problemów właśnie jakichś takich konstrukcyjnych, to wylewamy taką powiedzmy płytę w całej piwnicy. Ona ma, ona jest grubości w najcieńszym miejscu od ośmiu centymetrów do, do, do piętnastu w takich miejscach newralgicznych. Także wydaje mi się, że to no, będzie bardzo mocne. Tu mamy już gotowe instalacje pod grzejniki, grzejniki powieszone, przygotowane wszystko do zalania i, i tego.
Tak. Jeden z nielicznych elementów oryginalnych, który nam pozostał z tego domu. Ojej, przewracam się.
Myślałem, że to nie
Tak to na razie wygląda przed wyrównywaniem i zacieraniem. A tutaj jest stopień. <laughs> Dzisiaj pomyliłam. Wydawało mi się, że to jest jeszcze jeden zwykły stopień. I zrobiłam plusk. Zaraz wam pokażę. No zafundowałam sobie betonowe buciki. A co tam? A co? <sighs> No. Jest jeszcze roboty. Jest, jest. Dziękujemy Wam bardzo za spędzenie tego czasu z nami. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że zobaczymy się następnym razem. Na razie, pa!